Witamy w naszym świątecznym kąciku filmowym.
Wielu z nas rozpoczęło już przygotowania do świąt Wielkiej Nocy. Jesteśmy ciekawi, w jaki sposób.
No co, ruszamy kamerę. Czy wiesz, co to jest śmigus dyngus?
Śmigus dyngus to jest święto obchodzone w poniedziałek wielkanocny, gdzie się oblewa rodzinę wodą.
Jakie są tradycyjne wielkanocne potrawy w Twojej rodzinie?
W mojej rodzinie tradycyjne potrawy to są żurek, kiełbasa i chleb święcony.
Co przynosi zajączek na Wielkanoc?
Czekoladki i prezenty.
Czy Wielkanoc ma dla Ciebie osobiste znaczenie?
Tak, ponieważ przypomina mi o Jezusie Chrystusie, jak umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał trzeci dni.
Mi też ma znaczenie, bo mogę spędzać czas z rodziną i z moimi kolegami i nie ma szkoły.
Czy wy jeszcze robicie pisanki?
Tak.
A ty robisz pisanki?
Tak, koloruję.
Dziękujemy.
Z czym kojarzą Ci się święta wielkanocne?
Czekolada, jajka, cukierki.
Wielkanoc to babka wielkanocna i mazurek, wielkanocne śniadanie i zjedzenie święconki, czy raczej egg hunt i jajka czekoladowe?
Wielkanoc to babka wielkanocna.
I mazurek. Wielkanocne śniadanie i zjedzenie święconki.
Od czego pani rozpoczyna, aby się przygotować do świąt wielkanocnych?
Aby przygotować się do świąt wielkanocnych, to przede wszystkim najpierw sprzątam mieszkanie. Przygotowuję, czyszczę wszystkie kąty, jak to mówią się, wymiata wszystko, co jest w domu i sprzątam. No nie skupiam się aż tak bardzo, żeby tam wszystko aż tak lśniło. A potem w ciągu tygodnia, w piątek, maluję kolorowe jajka. Najczęściej używam kolorowych farbek.
Tradycje angielskie czy raczej polskie? Polowanie na jajka czy ukryte słodycze?
Ja bym bardziej wolała tradycje polskie, natomiast moja ojczyzna i narodowy kraj jest bardzo ważny dla mnie. Natomiast ukryte słodycze, myślę, że to jest fantastyczny i idealny pomysł i naprawdę dużo dzieci by uwielbiali to.
Czy wiesz, co to jest śmigus dyngus?
Oczywiście, że wiem, co to jest śmigus dyngus. Najlepsza impreza w tak zwany lany poniedziałek. Nie wiem, czy to jest tradycja religijna, raczej nie, ale jak ja byłam mała w Polsce, to chłopaki nas wiadrami oblewali. Teraz nie robimy tego wiadrami. Mała strzykawka do 12 tylko ponoć wolno tak robić, bo po 12 jak się kogoś obleje, to się bardzo obraża. Ale jest to super zabawa dla całej rodziny i będziemy ją jak najbardziej powtarzać i celebrować.
Dziękujemy naszym rozmówcom i życzymy radosnych świąt wielkanocnych.